Companies that make the G M seeds and make the chemicals are the same.
Nasiona G M O, chemikalia i lekarstwa produkują te same firmy.
They also the same companies that make the medicines, which so you get cancer, there are more profits.
Twoja choroba nowotworowa to dla tych firm zarobek.
For them, it's a win, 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 win.
Firmy zyskują, a natura i ludzie tracą.
Whereas for nature and people, it's a lose, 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 lose. It's the day those agents of these companies come to the farmer and say, you owe me this much, you haven't paid, now you're land.
Potem firma powie rolnikowi, nie spłaciłeś długu, twoja ziemia należy teraz do mnie.
That day, the farmer will go into the
Rolnikowi nie pozostanie nic innego, jak iść na pole, wypić butelkę pestycydu i zakończyć swoje życie.
pesticide. Every widow I talked to said, and the
Mówiła mi to każda wdowa, z którą rozmawiałam, że sąsiedzi znaleźli jej męża martwego na
in the field.
In the last sixteen years, there have been more than two hundred fifty thousand farmer suicides.
polu. W ciągu ostatnich szesnastu lat odnotowano ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy samobójstw rolników.
That's about one farmer every thirty minutes, and it's the largest recorded wave of suicides in
To znaczy, że co pół godziny życie odbiera sobie jeden rolnik. To największa odnotowana w historii fala samobójstw.